Witam dzisiaj w troszkę <clears throat> nietypowej scenerii i temat troszkę inny niż zazwyczaj, niezwiązany do końca z elektroniką, radiami, ale również takimi rzeczami się zajmuję. I akurat nadarzyła się okazja związana tutaj z pewną usterką pieca, więc przy okazji postanowiłem pokazać, co taki piec ma w środku, jak to mniej więcej funkcjonuje. Także dzisiaj będzie krótki filmik odnośnie budowy i podstaw działania jednofunkcyjnego pieca firmy Termet EcoCondens Gold Plus 25. Tak to pokrótce wygląda. I przejdźmy szybciutko do szczegółów. Od góry. Od góry mamy koncentryczny przewód, który idzie na dach, czyli są to dwie rury, jedna większej średnicy, druga mniejszej. Zewnętrzną dostarczane jest powietrze do kotła, <clears throat> wewnętrzną wychodzą spaliny. Przewód, jak widzimy, wchodzi tutaj na tackę. Z jednej strony jest ona otwarta i to jest zakończenie przewodu powietrznego. Tędy jest dostarczane powietrze tutaj do komory. Tu widzimy odpowietrznik wymiennika, którym odpowietrzamy podczas napełniania instalacji. Czujniki temperatury spalin, które w przypadku przekroczenia ustalonej wartości odcinają pracę wymiennika i całego pieca. Dalej podstawowy element, główny, najważniejszy, czyli wymiennik, czyli miejsce, w którym wymienia się ciepło powstałe ze spalania gazu z wodą, która krąży w obiegu. Zajrzyjmy głębiej. Trochę tu ciężki dostęp. Widzimy małą tam cienką rurkę. Jest to rurka odprowadzająca ewentualne skropliny wody, która może dostać się poprzez przewód powietrzny. Tu dla miłośników motoryzacji charakterystyczny wygląd. Taka fajka, jak przy świecy zapłonowej. No i dokładnie tak to jest. Jest to iskiernik, czyli swego rodzaju świeca do zapalania, w tym wypadku gazu. I tutaj cewka wysokiego napięcia, która dostarcza wysokie napięcie do iskiernika.
Poniżej mamy zespół mieszający, czyli można powiedzieć wentylator, który z jednej strony zasilany jest gazem, z drugiej pobiera powietrze dostarczane tym właśnie przewodem. I ta mieszanka poprzez tą część wymiennika dostarczana jest do środka i tam ulega spaleniu. Napędzane jest to silnikiem z regulowaną prędkością obrotową. Z tej strony dalej mamy to szare, czyli to jest przewód odprowadzania skroplin z wymiennika. Jest to piec kondensacyjny, więc wiemy, że tam trochę kondensatu w pewnych warunkach się pojawia. I dwa miedziane przewody. Tylny to jest powrót, ten z przodu zasilenie, czyli wyjście gorącej wody na obieg. To, co widzimy tutaj w zbliżeniu, jest to bimetaliczny czujnik temperatury, który przy przekroczeniu pewnego progu w granicach 100 stopni powoduje wyłączenie pieca. Poniżej czujnik temperatury czynnika grzewczego do sterowania piecem. Tak wygląda komora. Obejrzyjmy jeszcze raz z różnych stron. Cewka, wymiennik. Nie widzimy jednej rzeczy, która znajduje się za tą ścianką tylnią. Jest tam z tyłu naczynie zbiorcze, które przejmuje to, co powstaje, to, co powoduje podgrzanie wody, czyli rozszerzalność i zwiększenie objętości w instalacji. I do tego mamy tutaj naczynko zbiorcze. Idąc dalej, widzimy już dolną część pieca, czyli sterownik, czyli całe urządzenie, które kontroluje pracę pieca, a za nim kolejne elementy. I tutaj widzimy pompę obiegową typu PWM, czyli z modulacją prędkości obrotowej, czyli ogólnie regulacją obrotów. Kawałeczek obok jest zespół gazowy, czyli element, który steruje ilością dopływającego gazu do zespołu mieszającego, tym samym wpływa na moc, jaka generuje się w wymienniku. Widzimy, że jest zasilony, że zasila przewodem na górę wymiennik, a na dole jest bezpośrednio połączony z przewodem żółtym, który tam widać, gazowym. Obok mamy jeden z istotniejszych elementów, który właśnie w tym momencie w tej pompie był uszkodzony. Jest to tak zwany zawór trójdrożny, który przełącza obieg czynnika pomiędzy obieg ciepłej wody i obieg centralnego ogrzewania. Zawór trójdrożny, a widzimy już Jak popatrzymy, od dołu mamy jeden przewód bezpośrednio z tego zaworu, z tyłu mamy drugi, na górze trzeci i z boku czwarty. Więc trójdrożny, cztery przewody, od góry przewód z czynnikiem wychodzącym z wymiennika, czyli z gorącą wodą. Z tyłu rurka do obiegu grzania ciepłej wody, od spodu wyjście na ogrzewanie centralne. I przewód, który widzimy tutaj z prawej strony, jest to przewód tak zwanego bypassa. Pomiędzy przewodem a zaworem zaworem trójdrożnym znajduje się mały zaworek różnicowy. Czemu to potrzebne jest w takich instalacjach? No, w momencie, gdybyśmy zamknęli wszystkie zawory na odpływach i powrotach lub z jakiegoś powodu instalacja byłaby niesprawna, nie byłoby obiegu, no, żeby nic się nie stało, tutaj po prostu woda krąży i pompa pompuje po prostu wodę tylko przez wymiennik. Także jest to dla bezpieczeństwa całego układu, a zwłaszcza pompy, żeby nie chodziła na, tak powiem brzydko, stojącej wodzie. Tak to wygląda od środka, jakby ktoś nigdy nie widział pieca, także ma teraz okazję obejrzeć. Wbrew pozorom jest to, jak widać, bardzo proste urządzenie. Pompa, zespół gazowy, zawór trójdrożny, zespół mieszający, wymiennik. No najciekawszy jest wymiennik oczywiście, no nie będziemy go rozbierać, jest sprawny. Tam ciekawe rzeczy zachodzą. Jest to, jak ja powiedziałem, piec kondensacyjny, czyli taki, który w tej chwili można instalować. Zachodzą procesy kondensacji w pewnych warunkach. Jak ktoś czyta parametry, to sprawność takiego pieca wynosi ponad 100%, co fizycznie, teoretycznie jest to niemożliwe. No ale to parametry przyjmuje się w odniesieniu do pewnych warunków, stąd ta sprawność powyżej 100%. I tu jeszcze raz sterownik. No nie będziemy rozbierać sterownika. Jest tam płytka z układem elektronicznym, która steruje wszystkimi elementami. Jest taka ciekawostka, króciutki filmik. Powiem jeszcze, co padło w zaworze. Właściwie zawór się nie uszkodził z jakiegoś powodu, mimo zastosowania podstawowych filtrów siatkowych na powrotach. Z której strony na przewód zasilający instalację, prawdopodobnie od strony wymiennika ciepła, pojawiły się jakieś Zanieczyszczenia dosyć duże utknęły w tym zaworze i efekt był taki, że w momencie, kiedy pracował obieg centralnego ogrzewania, tak naprawdę większość gorącej wody szła na zasobnik ciepłej wody i niewielka ilość w układ centralnego, także nie było ogrzewania, a idzie zima, więc dobrze jakby to chodziło. Oczyszczenie z tych opiłków instalacji spowodowało, że to wszystko funkcjonuje z powrotem poprawnie. Jeszcze tutaj ten czarny element, o którym nie wspomniałem, który znajduje się na zaworze, jest to silnik napędzający trzpień, który przestawia grzybki w zaworze i tym samym steruje, na który obieg idzie woda. I tu jeszcze kawałeczek instalacji, zbiornik. Całość instalacji to moje dzieło. Sprawuje się od długiego czasu bardzo dobrze. Także takimi rzeczami też się zajmuję. Jakby były jakieś pytania, potrzeby, zapraszam do kontaktu, komentowania filmu. Jeżeli chcecie jeszcze więcej informacji lub jakieś inne urządzenia z zastosowań domowych zobaczyć, też proszę, jak będę miał możliwość, taki filmik nagram. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów.